W tym odcinku chciałbym porozmawiać o kilku błędach związanych z projektem mojego domu, który właśnie buduję, o których w sumie nawet nie wiedziałem, że są błędami podczas wybierania projektu i podczas rozpoczęcia tej budowy, stanu surowego i tak dalej, które teraz na etapie wykończenia doprowadzają mnie i moją żonę do szewskiej pasji. Więc jeżeli jeszcze masz czas na wybór projektu lub też jesteś na takim etapie budowy, że możesz jeszcze coś zmienić, to ten materiał może Ci się przydać. A jeżeli jesteś po prostu ciekaw, co tam się u mnie dzieje, to również, jak zwykle, zapraszam do słuchania. Ja mam na imię Mateusz, a to jest podcast Budowa domu na odległość, w którym opowiadam o mojej przygodzie budowy domu w Polsce, mieszkając jednocześnie za granicą. Zanim zacznę odcinek, to mała autoreklama. Całkiem niedawno, dosłownie parę dni temu, uruchomiłem Instagram tego podcastu, także jeżeli jeszcze tam nie byłeś, to serdecznie Cię zapraszam. Planuję zamieszczać tam informacje o budowie, ale również o takim zwykłym życiu na emigracji i przygotowaniu do powrotu do Polski. Ja muszę się przyznać bez bicia, że nie znam się za bardzo na Instagramie. To nie jest w ogóle moja ulubiona forma kontentu. Ja sam osobiście z Instagrama, <laughs> jak na niego wchodzę, to po 20 minutach wyłączam tą aplikację w gorszym nastroju niż na początku, bo tam jest zbyt ładnie dla mnie, ja nie potrafię tworzyć takiego <laughs> ładnego kontentu i te wszystkie domy w ogóle są takie piękne, jak przeglądam, każdy buduje prawie jakąś cudowną stodołę, piękną w środku i jak później patrzę na zdjęcia mojego domu, to to wygląda jak jakiś barak, <laughs> ale staram się nie przejmować i robić po prostu swoje. Co ciekawe, moja żona zaoferowała pomoc w tworzeniu treści na Instagram, także na przykład dzisiaj <laughs> oddałem jej tutaj pałeczkę. Ja wymiękłem, bo pojechaliśmy oboje do Ikei, właściwie z dzieciakami. Także jeżeli jesteś ciekaw, bo naprawdę jak profesjonalna influencerka wrzuciła kilkanaście stories, także jeżeli masz ochotę zobaczyć, co tam sobie wybieramy do kuchni, to zapraszam. Podcast Budowa domu na odległość albo Tata do kwadratu. Link jest w opisie tego odcinka. Ok, teraz już do tematu odcinka. Także chciałem pogadać o tym, jaki jestem teraz mega wkurzony, że w ogóle po pierwsze kupiłem taki beznadziejny projekt, bo on się okazuje beznadziejny. Nie wiem, co mi w głowie po prostu, jakie miałem zaćmienie, że go wybierałem. To chyba jest serio prawda o tym budowaniu <laughs> domu dla wroga i tak dalej. To jest prawda. Bo jeżeli ktoś nigdy nie miał pojęcia o budowaniu domów, to chyba nie powinien się w ogóle za to zabierać bez zrobienia jakiegoś porządnego researchu. A ja nie zrobiłem takiego researchu i no niestety mam to, co mam. Ten projekt, jakbym dzisiaj go miał wybierać, to po prostu bym chyba, to byłby pierwszy projekt, który bym odrzucił. Bo jest moim zdaniem jest dziwny. Po prostu kompletnie niepotrzebne są tam niektóre rzeczy.
A to, co jest potrzebne, albo jest za małe, albo nie pasuje, albo ciężko to w ogóle zaprojektować i tak dalej. Ale dobra, powiem Ci, o co chodzi w kilku tutaj punktach. Jeśli chodzi o nazwę projektu, to budujemy projekt Karmel 3 wersja lustrzane odbicie. Ok, problem numer 1, który tak średnio mnie irytuje, to nie jest ten największy problem, bo ten największy zostawię na koniec. Ten problem numer 1 na mojej liście to jest ten projekt jest projektem dla ludzi, którzy śpią, a nie żyją. Tak sobie to teraz tłumaczę. Otóż część sypialniana tego projektu jest o wiele większa niż ta część, która jest taka dzienna, czyli salon, kuchnia, jadalnia. Dlaczego ja tego nie widziałem wcześniej? Bo oczywiście nie mam pretensji do ludzi, którzy... Znaczy, może trochę mam, ale o tym <laughs> później. Nie mam pretensji do ludzi, którzy zaprojektowali ten projekt. Aż tak. Mam bardziej przede wszystkim pretensje do siebie, że wybrałem takiego bubla. Moim zdaniem bubla. Ale no cóż, dobra, już tłumaczę, o co chodzi. Część ta jadalniana, kuchenna i dzienna ma łącznie 37 metrów bodajże, takie powiedzmy naciągane 37 metrów, bo tam jeszcze jest komin, który nam pewnie metr kwadratowy zabiera. I teraz tak, w porównaniu z resztą domu jest to niewiele, bo u góry bez ścian działowych i klatki schodowej jest 100 metrów kwadratowych, bo tam jest, no, dom w podstawie ma 100 metrów kwadratowych, więc te piętro ma 100 metrów. Tylko oczywiście przez to, że jest poddasze, to staje się nagle część tej powierzchni nieużytkowa. Odpada nam klatka schodowa, też zabiera parę metrów, ale ogólnie jest tam sporo metrów. I teraz tak, jak sobie pomyślę o tym na spokojnie, po co mi na przykład 18-metrowa sypialnia, skoro ja wolałbym mieć większy salon? Dzisiaj wolałbym naprawdę mieć salon powiedzmy 40 nawet metrowy, a 10-metrową sypialnię. Po co większa sypialnia? To jest według mnie przynajmniej mi niepotrzebne, bo ja tam tylko śpię. Przebywam tam, okej, 8 godzin, jak się uda, jak jest fajnie, ale to jest tyle. Budzę się rano, wychodzę z tego pomieszczenia sypialni teraz po kilku minutach praktycznie. No i wracam do niej dopiero później, wieczorem. To znowu się położyć i jestem przytomny w tej sypialni, <laughs> nie wiem, godzinę dziennie, może półtorej. Także te metry w ogóle są bez sensu. Dodatkowo w mieszkaniu, znaczy w domu będzie wentylacja mechaniczna, także nie potrzebuję mieć nie wiadomo jak dużej kubatury w tej sypialni, żeby zapewnić sobie świeże powietrze, na przykład w zimę. Bo jeżeli by nie było tego, no to wiadomo, gdyby się zamknęło okno, to przydałoby się spać w jakimś większym pomieszczeniu, żeby mieć czym oddychać.
No ale nie będzie tego, więc w ogóle bez sensu. No okej, dla dzieci fajnie większy pokój, żeby miały gdzie się pobawić, ale dla dorosłego moim zdaniem duża sypialnia jest bez sensu, przynajmniej dla mnie. Niektórzy lubią, ale ja wolałbym mieć większy salon. Dodatkowo, i tutaj jest mała pretensja do tych, którzy ten dom zaprojektowali. W salonie na dole, między tą częścią kuchenną i salonem i jadalnią była jeszcze ścianka działowa. I teraz, gdybym ja tej ścianki działowej nie wyburzył, to znaczy gdybym ją zbudował, bo w ogóle jej nie budowałem, to salon miałby 24 metry. Co to jest w ogóle za salon? Dom ma cały po podłodze prawie 150 metrów i salon 24 metry. To jest bezsens w ogóle. To w mieszkaniach ludzie mają takie salony. To jest w ogóle porażka totalna, żeby mieć taki mały salon. Nie wiem. Ja nie po prostu, może dlatego, że nie wiem, jestem z bloku, <laughs> mieszkałem wcześniej w blokowisku, to dla mnie sama nazwa dom już było, o, to będzie tam dużo miejsca, ale niekoniecznie, no niestety. Jak patrzysz na projekt na papierze i nie masz doświadczenia, jak projektant na przykład, to ciężko sobie czasami zwizualizować jakieś rzeczy. Także problem dla mnie teraz jest taki, że ta część, z której będę korzystał na co dzień, największą ilość czasu, jest po prostu za mała. A niestety muszę wykańczać i płacić za każdy metr kwadratowy tych części, które no, nie będą używane albo będą używane bardzo mało w ciągu dnia. Problem numer 2 to jest coś, co myślałem, że na początku w ogóle wybierałem ten projekt z moją żoną, że to będzie coś takiego fajnego i okazało się to moim zdaniem beznadziejnym pomysłem i trochę takim, które się może bardzo szybko zdezaktualizować. I mam na myśli tutaj to narożne okno. Jeszcze okej, spoko, podoba mi się w miarę, ale dwa problemy. Pierwszy problem taki, no głupi po prostu. Głupi i to jest moja wina ewidentnie, bo nawet murarz jak murował ten dom, to mówił mi, że to jest głupota w tym projekcie, a ja mówiłem, rób pan tak jak jest napisane i pan nic nie zmieniaj. I mogłem zmienić. Chodzi mi o wysokość tego okna. Także jest to takie okno typu bunkier <laughs> i dla człowieka przy moim wzroście wygląda to tak, że jak podchodzę już, wiadomo, no, nie widziałem tego wcześniej, bo było wszystko wyżej. Teraz jak się podłoga podniosła, jest ocieplenie, jest posadzka i niedługo będą płytki. To jak sobie tak stanę i popatrzę przez okno, to ja nic nie widzę. Człowiek mojego wzrostu, po prostu ja patrzę się w nadproże. Muszę schylić się, żeby zobaczyć, co jest na zewnątrz. No to jest moim zdaniem porażka. Moja żona, ona ma 1,60 m, więc jej pasuje, ona wszystko widzi ładnie.
Ja niestety patrzę się w nadproże i nie widzę nic. Także jestem w ogóle ciekaw, jak to wygląda z zewnątrz. Nie, żeby mnie to tam jakoś mega obchodziło, ale chodzi sobie taki człowiek bez głowy po domu, nie widać jego głowy i on sobie chodzi w prawo, w lewo. Porażka. W ogóle następną sprawą z tym oknem narożnym jest to, że nie ma tam słupka, jest zrobione takie nadproże w kształcie elki i no cóż, okno jest wstawione niby dobrze, niby jest tam wstawiony taki systemowy słupek, ładnie jest to połączone, ale widziałem filmiki w internecie, że ludziom tam po prostu zamarza, jakiś lód się robi w nowo budowanych domach. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że tam było jakieś naprawdę spieprzone wykonawstwo tych okien, mam na myśli tutaj montaż, czy to jest wina jakaś fabryczna tych okien, ale obawiam się, że u mnie może być podobny temat, że tam się coś będzie działo z tym narożnikiem, także nie wiem, czy nie wkopałem się po prostu przez to. Wiem, że takie połączenia właśnie narożne są wrażliwe na takie rzeczy, ale w momencie, kiedy wybierałem ten projekt, kiedy budowaliśmy ten dom na początku, no nie zdawałem sobie sprawy, że może być to aż tak problematyczne. Swoją drogą, gdybym wstawił tam słup, to też ciężko by go było jakoś sensownie ocieplić, także to w ogóle takie narożne okna moim zdaniem to jest porażka. No, chyba że, nie wiem, chyba że jest naprawdę jakiś system tam wstawiony taki, że to będzie działać. No nie wiem, może moje okno będzie ok. Zobaczymy, z chęcią to zmierzę jakimś termometrem, jak już będziemy ogrzewać dom w środku, a na dworzu będzie minus, także nie wiem, może tutaj przesadzam, ale póki co jest pewne ryzyko, którego mogłem uniknąć. Wracając jeszcze na chwilę do tego salonu, bo oczywiście to jest jedno połączenie, kuchnia, jadalnia, salon, to dwie rzeczy, które są mega wkurzające. Jedną udało mi się poprawić. Zacznę od tej, którą udało mi się poprawić. Pomiędzy kuchnią a powiedzmy salonem i tym oknem na ogród jest jedno takie okno duże, które u nas jest fiksem. Niektórzy ludzie, którzy budują ten projekt, sobie tam wstawiają jakieś otwierane okna i tak dalej. Ja chciałem fiks. Ale <laughs> co jest w ogóle dziwne, te okno oryginalnie kończyło się jakieś, nie wiem, może 40 centymetrów nad ziemią. Co to w ogóle jest? Nie wiem, po co robić takie okno z takim mega niskim parapetem, że może dla kota, żeby sobie tam usiadł i się wygrzewał, nie wiem. My po prostu, oczywiście też murarz wymurował, tak, ale koniec końców mój tata wyciął mi to, tam dwa bloczki chyba były, tak, albo jeden, nie pamiętam już, dwa bloczki. Wyciął i zrobiliśmy okno do ziemi, także to się dało uratować i to jest nawet całkiem fajna opcja teraz, bo tam postawimy sobie jakiś stół do jadalny i może być spoko, ale niestety drugiego problemu nie da się już poprawić, bo chodzi o proporcje tego salonu, mam na myśli proporcje długości do szerokości.
Bo metry metrami, okej, można to jeszcze przeżyć, ale <laughs> według mnie całość jest zbyt wąska i niestety nie da się tam wstawić na przykład jakiejś fajnej kuchni z taką półwyspą, bo wyglądałoby to jakoś dziwnie. Po prostu to jest za wąska przestrzeń. Ona ma około 4,5 metra i to jest za mało. Szkoda, bo dzisiaj w tej Ikei widzieliśmy fajną kuchnię właśnie z taką wyspą i niestety chyba się nie da takiej zrobić, także będzie po prostu Elka, taka zwykła, trudno. Wyspa mi się podoba, fajnie to wygląda i chyba nawet funkcjonalne, no ale niestety przez to właśnie, że ten projekt jest taki, a nie inny, się nie da. I jeszcze będziemy coś próbować. Mam taki pomysł, że jak przyjedziemy sobie z żoną teraz do Polski w czerwcu, to zbudujemy sobie taką kuchnię z resztek styropianu, które zostały z ocieplania domu i sobie zrobimy taką małą symulację, żeby zobaczyć, czy nam to pasuje. Także o, jedną rzecz chociaż zrobimy dobrze, tak przemyślimy ją konkretnie. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie, może się jakąś tam małą, nie wiem, półwysepkę da wcisnąć, ale jak nie, to trudno. Trudno, to nie jest najważniejsze. Następnym błędem takim, no może najmniej mniej irytującym, ale jest to, uważam, wyrzucenie trochę pieniędzy w błoto na etapie stanu surowego i taki nieestetyczny efekt, jeżeli chodzi o już wykończenie. No jest to związane właśnie z tą ścianką działową, której ostatecznie nie zrobiliśmy w salonie. No i przez to, że tam były jakby dwa osobne pomieszczenia, jest jedno wejście do kuchni, a zaraz obok niego jest drugie wejście do salonu, takie całkiem szerokie. I pomiędzy nimi jest komin. I to jest takie moim zdaniem niepotrzebne, bo można się wokół tego komina <laughs> ganiać i w ogóle jaki to jest sens. No chyba dzieci będą miały tylko radochę z tego, że się wokół tego komina poganiają, bo ja nie będę miał na pewno radochy. A dlaczego pieniądze? No bo tam trzeba było wpakować naprawdę sporo kasy w jakiś podciąg. Mam na myśli tutaj stal i beton i niepotrzebna praca i tak dalej. Po co to komu? Można było to inaczej w ogóle zrobić, inaczej to zaprojektować. Ale tak jak mówię, tutaj największą winę ponoszę ja, także następnym razem jak będę budował dom, to będę wiedział. Okej, i teraz ostatnia sprawa, która najbardziej mnie mierzi. Nie mogę tego przeżyć i to podejrzewam, że będzie kosztowało i nie będzie w ogóle fajnie wyglądało. I to jest, uwaga, łazienka. Coś, co jest mega ważne dla nas i no niestety tutaj jest bubble. No i tak, mówię, że to jest mega ważne, ale chyba nie było, skoro znowu patrzyliśmy na projekt i w sumie myśleliśmy, o jaka fajna łazienka, zobacz, jest tyle metrów kwadratowych, ale super, 15 metrów kwadratowych łazienka. Po pierwsze, po co tyle metrów kwadratowych łazienka? Przecież to wszystko trzeba wykończyć, płytki są drogie, robocizna jest mega droga, także niepotrzebna jest w ogóle taka duża łazienka, do której się idzie, wziąć prysznic i się z niej wychodzi i tyle. To nie jest jakiś pokój kąpielowy w jakichś willach, to jest zwykła łazienka. Także pierwszy problem, ale to jest najmniejszy problem akurat. Jej wielkość jest najmniejszym problemem.
Ale niech będzie. Pierwszy problem to jest taki, że znowu zabrała mi metry, które wolałbym mieć na przykład w salonie, jadalni i kuchni. Ale okej. W związku z tym, że to jest podcast, ciężko jest to zwizualizować tak słowami, ale postaram się opowiedzieć, w czym jest problem. Postaram się też wrzucić jakieś zdjęcie albo jakąś rolkę na Instagram, także może tam, jeżeli masz ochotę, to możesz zobaczyć, z czym dokładnie się borykam. Może w ogóle ktoś zna jakieś rozwiązanie mojego problemu. Jeżeli tak, naprawdę chętnie przyjmę taką pomoc, bo nie wiem, co z tym zrobić. Powiem na koniec jeszcze, jak się do tego zabieramy i co w ogóle z tym planujemy, ale już mówię, o co chodzi. Więc tak, jak się wchodzi do tej łazienki, to po prawej stronie, zaraz przy drzwiach, zaczyna się ściana działowa, która ciągnie się aż do okna. Odstępu między oknem a ścianką działową praktycznie nie ma, jest tam może, nie wiem, 5 cm. I teraz tak, wszystko to, co jest na lewo, w świetle okna ma normalny wysoki sufit, ale już zaraz kawałek praktycznie od lewej strony okna, na lewo od okna, zaczyna się skos. I teraz tam właśnie pomiędzy tym oknem a skosem został przez projektanta zlokalizowany prysznic. Nie jest to najbardziej fortunne miejsce moim zdaniem. Najlepiej byłoby, gdyby on był po prostu w rogu pokoju, tylko że w tym pomieszczeniu nie ma w ogóle rogu. To jest właśnie problem, że w tym pomieszczeniu nie ma takiego wolnego rogu, w którym mógłby stanąć prysznic, bo jeżeli bym go teraz postawił, to jedną z tych ścian prysznica byłoby okno, więc to odpada. Z drugiej strony w rogu są drzwi, także też się nie da, bo musiałoby się wchodzić do łazienki przez ten prysznic. A przy skosach, no cóż, z jednej strony właśnie jest miejsce pomiędzy oknem a ścianką kolankową na ten prysznic, niby przez projektanta tak zostało to zrobione. No a po drugiej stronie jest toaleta. Także, no cóż, hydrauliki teraz już nie przerobię. Najlepszym pomysłem w ogóle, tak jak sobie teraz o tym myślę, najlepszym pomysłem byłoby to, żeby garderoba była łazienką, bo ona nie ma z boku okien, ma tylko jedno okno połaciowe i tam można by było fajnie w rogu zrobić na przykład prysznic. No a pod tym oknem połaciowym na przykład wannę. Wiem, że to też ma swoje wady, no ale tak by wyglądało to lepiej. I teraz, jakie są rozwiązania? Aha, jeszcze powiem jedno. W projekcie oryginalnie były dwie takie ścianki działowe, które na początku wydawały mi się nawet całkiem dobrym pomysłem. I już mówię, o co chodzi. Przy samej ściance kolankowej, no może nie przy samej ściance, właściwie jakieś, nie wiem, może z metr, metr 20 od niej, była wymurowana ścianka działowa z jednej i z drugiej strony, czyli tak jak sobie patrzymy na wprost na ten zaczynający się skos, na wprost na ściankę kolankową, to przed nią była wymurowana ścianka działowa, a właściwie dwie ścianki działowe, po prawej i po lewej stronie. Czyli jedna z nich byłaby tak jakby ścianą tego prysznica. Nie wiem, czy to dobrze się w ogóle wyrażam, czy to łatwo jest tobie zwizualizować. No ale ja tej ścianki koniec końców nie zrobiłem. W projekcie było tak, że niby w tej W tej łazience będzie stała pralka z jednej strony, z drugiej strony suszarka i one będą sobie za takimi ściankami. W ogóle dziwaczny pomysł moim zdaniem. Ostatecznie u nas pralka i suszarka wylądowały w kotłowni. No ale tak już było, zostaliśmy z tym i teraz nie wiem, co zrobić, bo nie ma tej ścianki. Myślę w ogóle teraz, że chyba lepiej nawet gdyby ona była, bo prysznic miałby się na czym oprzeć. Miałby po prostu dwie ściany i można by było zrobić kabinę z dwóch ścian z szyby. No i byłaby kabina. A teraz muszę zrobić takie akwarium, czyli tylko jedna szyba, jedna tylko będzie ściana, która będzie jakąś solidną ścianą w płytkach, o której będzie mógł się oprzeć, o którą będzie mógł się oprzeć ten prysznic, a wszystkie inne, czyli trzy pozostałe ściany, będą musiały być z szyby. To stworzy takie, jeszcze to wszystko w ogóle będzie musiało być pod ukosem. To będzie na pewno na zamówienie jakaś kabina. Myślę, że pewnie nie tania i mam z tym problem. Nie wiem w ogóle jak do tego podejść. Już niedługo zbliża się termin, kiedy ona ma być wykonywana, a ja nie mam jeszcze tej kabiny, nie mam jej zamówionej. Nie wiem, jak do tego podejść. Ostatecznie wymyśliliśmy z żoną, że po prostu poprosimy kogoś, kto się na tym lepiej zna i znaleźliśmy jakąś projektantkę wnętrz, która nam chce pomóc. I teraz nie wiem, co się okaże, co ona tam wymyśli, ale obawiam się, że za dużo nie wymyśli, bo tam się po prostu nie da wymyśleć za dużo. I teraz tak, alternatywą jest postawienie tej dodatkowej ścianki działowej. Tylko teraz jest taki problem, że nie mogę jej postawić, bo mam już wylaną posadzkę i wiem, że nie można murować na posadzce jeszcze na takiej, na której jest ogrzewanie podłogowe i styropian pod spodem, po prostu to jest dodatkowy ciężar i tak dalej. To będzie sobie tam pracować. Także w grę wchodzi tylko i wyłącznie jakaś tam ścianka szkieletowa z karton gipsu, czyli proszenie się po prostu o problemy. Według mnie to jest proszenie się o problemy, bo to będzie prysznic, czyli oczywiście ryzyko jakiegoś podcieknięcia wody. Okej, nawet jak się zrobi jakąś tam hydroizolację i tak dalej. No moim zdaniem, jeżeli jest jakaś tam ścianka działowa, jakieś profile i tak dalej, tam jest zawsze ryzyko, że może coś tam wejść niestety. No jak zresztą wszędzie, ale nie wiem, tak mi się wydaje, że po prostu to albo będzie pękać, albo płytki się tego nie będą trzymać, albo no nie wiem, już mam same czarne myśli, także nie wiem jak wybrnąć z tego. Najlepiej byłoby chyba w ogóle zamurować okno, ale taki <laughs> dom z zewnątrz ślepy na jedno oko by wyglądał fatalnie. Także no nie wiem co zrobić. Nie wiem, co zrobić, szczerze mówiąc, z tą łazienką. Poczekam na ten projekt od tej pani, zobaczymy, opublikuję go też, postaram się go opublikować na Instagramie, także jeżeli oczywiście będzie fajny. No mam nadzieję, że może coś wymyśli, ale podejrzewam, że oprócz stawiania tam jakiejś ścianki, która nie wiem nawet jak ma być zrobiona, czego ma się trzymać i Jak to? Muszę w ogóle zajrzeć do projektu, jak to było zrobione. Czy ona sobie dochodziła do krokwi, czy ona dochodziła do samej zabudowy karton gipsowej na poddaszu, na tych połaciach. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, kto to wymyślił. Uważam, że to jest babol. W takim miejscu się nie powinno robić prysznica. I znowu powiela się ten sam błąd. No jest duży dom, a mały salon, jest duża łazienka, a mały prysznic. Jak w bloku. No, bez sensu. Chciałoby się mieć w takim domu przynajmniej taką, nie wiem, no, jak nie podwójną kabinę, to taką przynajmniej na półtora, żeby można było fajnie, przyjemnie w spokoju wziąć prysznic. No a niestety będę miał jakąś dziadowską kabinę wąską i no, jeszcze dodatkowo pod skosem, który będzie się pewnie chlapał od wody i <laughs> tak dalej. Także z tym jest naprawdę porażka. Nie, to jeszcze bardziej mnie odpycha od pomysłu domu z poddaszem użytkowym. Dla mnie cały koncept tego jest nieporozumieniem, ale jeszcze będę walczył. Zobaczymy, co pani projektant powie i może nie będzie aż tak źle. Zobaczymy. Tak jak wspominałem na początku, byliśmy dzisiaj w Ikei z żoną. Oczywiście w Anglii, bo jesteśmy ciągle w Anglii, ale no Ikea jest taka sama na całym świecie chyba. Może ceny nie są takie same, bo zauważyliśmy, że ceny się dosyć różnią między Polską a Anglią. Ale pojechaliśmy tam głównie po to, żeby zobaczyć, jak wyglądają kuchnie, bo chyba zdecydujemy się na kuchnię z Ikei, bo jest to taki chyba bezpieczny wybór. Nie wiem do końca, czego spodziewać się od stolarza i ci stolarze mają w ogóle mega ogromne ceny, a jeżeli mam płacić za coś, co jest praktycznie takiej samej jakości jak z Ikei, no to po co przepłacać, a tam dostanę produkt, który jest no tak jak Big Mac w McDonaldzie. Może niezbyt zdrowy, ale przynajmniej taki sami wiesz, że nie dostaniesz po nim jakiegoś zatrucia pokarmowego, chociaż pewnie <laughs> jest też takie ryzyko, ale mniejsze. Także obejrzeliśmy sobie te fronty. Jest parę opcji do wyboru, mamy parę koncepcji. Znowu, są na Instagramie, także jeżeli masz ochotę, to zajrzyj. Byliśmy tam z dwójką dzieci i po prostu jest masakra. Z dwójką dzieci takie zakupy to wyglądają mega słabo, bo starszy oczywiście chciał iść tam, gdzie są zabawki i już od pierwszej minuty tylko słyszałem, kiedy pójdziemy na zabawki. No a drugi cały praktycznie czas ryczał sobie, bo chciał też biegać i wszystko porozwalać oczywiście w tym sklepie, a nie mogliśmy go wypuścić. Więc tak to wyglądało. Czekam, aż trochę podrosną, żeby można było oddać ich do takiego miejsca tam, gdzie się dzieci bawią i mieć po prostu spokój, ale to było wyzwanie.
Tak, fizyczne i psychiczne z nimi przeżyć taką przygodę. Także ten, kto ma dzieci, zrozumie i wie, co mam na myśli. Jeśli lubisz mnie słuchać, to będę bardzo wdzięczny za zostawienie lajka lub komentarza pod tym materiałem oraz rozważenie subskrypcji tego kanału. Zarówno na YouTube, jak i na Spotify albo Apple Podcasts. Dla ciebie to niewiele, a dla mnie znaczy dużo, bo algorytm dzięki temu pokaże moje materiały również innym ludziom. Ode mnie to już wszystko. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Do usłyszenia. Cześć.